Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzieliście rozpoczęcie filmu, bo udało się już tego samego dnia, co opublikowałem film oczekujący na 100 subskrybentów, osiągnąć ten próg. Bardzo Wam za to dziękuję. Oczywiście naklejek widzieliście w odcinku, miałem 26 i mam już dla Was przygotowany specjał. Czyli maskotkę z Biedronki, jaką kupiłem specjalnie dla Was na ten specjał. Słuchajcie, tak wygląda ta maskotka. Oczywiście to jest kasa Kasia. W ten sposób tutaj wygląda ma czytnik. Niestety szkoda, że nie jest połączona ze skanerem. No ale na skaner może następnym razem będę zbierać, żeby ten zestaw był tak w miarę do kompletu. Tak ona wygląda. Oczywiście tutaj skanuję i tak produkty. Zeskanuj swój produkt. Myślę, że to jest taka kasa samoobsługowa. Raczej naklejek w tym odcinku niestety nie będziemy wklejać, ale skoro to jest specjał, to zagramy sobie taki challenge. Ja przeciwko Kasie Kasi. Właśnie sobie zagramy, zobaczymy, kto by właśnie ułoży jak najwięcej drabinek, kto wygra. Zagramy sobie z 4 rundy razem. Tutaj właśnie macie przed sobą kasę Kasię. No i za chwilkę zaczynamy. A więc mamy tutaj kasę Kasię oraz drabinki Mistakos. Zaczynamy najpierw może od kasy Kasi. Zagramy 4 rundy, start. Rozpoczynamy te zawody. Mamy już dwie drabinki tutaj ułożone. Teraz będzie trzecia. Ja wiem, że na transmisji to nagrywałem, ale teraz na specjale zrobimy to samo. Teraz pora na kolejną drabinkę. Mamy już chyba 4 drabinki ułożone dokładnie. Teraz pora na piątą. Utrzymało się, okej, dobry wynik. Pora na szóstą, nie. I zobaczymy, czy to się utrzyma. Jest! Utrzymało się, jeśli chodzi o kasę Kasię. Mam nadzieję, że wygram z kasą Kasią. To była siódma drabinka. Jeśli chodzi o kasę Kasię, się nie przewróciło, no ale tutaj już niestety, jeśli chodzi o kasę Kasię, to wszystko poleciało. Dla mnie to dobrze.
No i patrzcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 drabinek miała Kasia Kasia. To w takim wypadku teraz kolej na mnie. Teraz będzie kolej na mnie, startujemy. Mam już tutaj jedną drabinkę, mam nadzieję, że wygram z Kasą Kasią. Druga drabinka, nie można tutaj źle ustawić drabinki, udało się. Trzecia drabinka, czwarta, teraz pora na piątą i... Nie! Jest! Udało się! Nie przewróciła się, całe szczęście. Szósta. No i niestety przewróciła się, 6 naklejek w tej konkurencji przegrywam. Ale zasady są takie, kto ogólnie w danej rundzie, właśnie kto we wszystkich właśnie tych rundach ułoży najwięcej drabinek, wygrywa. No i ja mam niestety tylko 6 drabinek. Mamy kasę Kasią ustawioną i teraz startuję. To jest runda numer 2. Mam nadzieję, że w tej konkurencji wygram. Oj, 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 było blisko, ale nie przewróciło się i było, zobaczcie, jak było blisko. Teraz Kasa Kasia musi uważnie położyć. Dobrze, teraz już nie było żadnego problemu. No i w tej rundzie tylko Kasa Kasia ułożyła zaledwie 2 drabinki. Pora na mnie, startujemy. Mam już jedną drabinkę, to wiadomo, że każdemu się uda. Druga. Okej. Ja co prawda muszę grać tutaj za te maskotki, żebyście mi przypadkiem nie pisali w komentarzach, bo ja tak często robiłem. Dlatego, bo przecież maskotki same nie są w stanie układać drabinek lub inne zabawki. Ja to za nich robię. Okej. Mamy tutaj 4 drabinki. Teraz pora na drabinkę numer 5. No i niestety wszystko się rozsypało. 5 drabinek wygrywam w tej rundzie, ale przypominam, że tutaj się liczy, kto ułoży najwięcej drabinek, ale tam wygrywa niestety Kasa Kasia w tej kategorii. Słuchajcie, zostały 2 rundy. Zaczynamy, to jest runda numer 3. Zobaczymy, ile Kasa Kasia ułoży. Tych, dobra, to już nie będziemy tego zaliczać. Tak po prostu. Teraz pora na trzecią drabinkę. Udało się, jeśli chodzi o Kasę Kasię.
No i, ale zobaczcie, konstrukcja się trzyma, czyli można to zaliczyć. Czwarta drabinka, teraz musi Kasa Kasia uważać. O, udało się. Teraz drabinka numer 5. Udało się. Drabinka numer 5 wytrzymała. Teraz drabinka numer 6. Zobaczymy, czy się uda. No nie! Przewróciło się wszystko, jeśli chodzi o Kasę Kasię. Prawie pobiła kolejny rekord, ale to było 6 drabinek. To znaczy, że teraz przechodzimy do mnie i niestety ciągle Kasa Kasia wygrywa wynikiem z pierwszej rundy. Pora na mnie, startujemy. To jest ciągle runda numer 3. Jeszcze będziemy rozgrywać jedną. Ok, startujemy. Mam nadzieję, że ułożę co najmniej 8 drabinek, wtedy wygram. Z Kasą Kasią nie wiem, czy to mi się uda. Okej, mamy już trzecią drabinkę. Teraz pora na czwartą. Jest. Czwarta drabinka. Teraz zaczną się schody, jeśli chodzi o mnie. Piąta drabinka. Udało się. Teraz pora na szóstą. Jak to wytrzyma, to ja nie wiem, co wtedy będzie. Udało się jakimś cudem. <laughs> Ale to śmiesznie leży. I teraz siódma. No, jedno spadło, więc możemy to jeszcze zaliczyć. No i teraz już tego nie możemy zaliczyć. Chyba mam 6 drabinek. Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Udało mi się położyć tylko tej siódmej, no nie za bardzo. Czyli na chwilę obecną jest remis. Pora na ostatnią rundę. Startujemy z ostatnią, czwartą rundą. Kładziemy drabinki. Zobaczymy, ile Kasi się uda teraz dołożyć. Mamy dwie. Mam nadzieję, że to nie będzie 8. A i Kasi już się nie udało. Położyła zaledwie 3 drabinki. Nie udało się. Jeśli chodzi o Kasę Kasię, teraz pora na mnie. Więc wpisujemy 3 punkty. Na chwilę obecną jest remis. No i teraz walka. Albo zremisuję, albo wygram, bo już Kasa Kasia na pewno mnie nie wyprzedzi. Okej, mamy już dwie drabinki. Teraz mamy trzecią. Też zrobiłem właśnie taki challenge w ramach specjału. Jak wam wcześniej mówiłem, czwarta drabinka już jest. Piąta. Super. Szósta. A jest. Szósta. Siódma, jak to będzie, to No i niestety kończy się na remisie. Jeszcze raz sobie przeliczymy te wszystkie drabinki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem drabinek. Kończy się to wszystko na remisie. No i zremisowałem, bo właśnie nasze najlepsze ułożenie wieży z kasą Kasią to było 7, więc remisujemy. Fajny challenge sobie zrobiliśmy razem. No dobrze, to mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!